Sierżant Katarzyna Szomber.
I starszy sierżant Marcin Smoter z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Świdnicy.
Chcielibyśmy przypomnieć, że w dniu 1 czerwca wchodzą w życie nowe przepisy ustawy Prawo o ruchu drogowym, które mają na celu przede wszystkim zwiększenie bezpieczeństwa pieszych, co za tym idzie. Od dzisiaj zmieniła się relacja pieszy-pojazd i teraz każdorazowo pieszy znajdujący się na przejściu, jak i przed przejściem ma pierwszeństwo przed pojazdem i pojazd ma obowiązek ustąpić mu pierwszeństwa.
Przypominamy również, że w dniu dzisiejszym nastąpiła zmiana przepisów ruchu drogowego odnośnie przekraczania prędkości w obszarze zabudowanym. Prędkość teraz przez całą dobę będzie wynosiła 50 km na godzinę.
Apel do osób pieszych. Od dziś przed wejściem na przejście, jak już będąc na nim, nie wolno korzystać z urządzeń elektronicznych odwracających uwagę. To znaczy,
Chodzi głównie o telefony komórkowe, smartfony, wszystko, co używamy na co dzień. Przechodząc przez jezdnię, pamiętajmy o tym, żeby odłożyć ten telefon, żeby przejść bezpiecznie przez jezdnię. Od dzisiaj kierujący pojazdami, dojeżdżając do przejścia dla pieszych, zobowiązani są ustąpić pierwszeństwa pieszemu, który znajduje się na przejściu dla pieszych, jak i który znajduje się bezpośrednio przed nim.
w nowych przepisach najważniejsze jednak jest to, aby piesi pamiętali o tym, że zdrowie i życie mają jedno. I bez względu na przepisy, które wchodzą w życie, sami muszą o siebie zadbać, bo jeżeli tego nie zrobią, niestety nikt im życia bądź zdrowia nie zwróci. Od egzekwowania przepisów jesteśmy my jako policja, natomiast piesi zachowajcie rozsądek.